Nasz yerbowy rynek zdominowany jest przez gigantów, firmy wielkie, znane na całym świecie i mające wieloletnie tradycje, czasem legendy, i okazuje się, że warto czasem spojrzeć na młode, małe firmy, ponieważ one potrafią zaskoczyć. Dzisiaj w naszym subiektywnym przeglądzie marek yerba mate Ruvicha.
Czajnikowy kropka p l.
Jeżeli wybierzecie się do Ameryki Południowej, na przykład do Paragwaju, może się okazać, że na sklepowych półkach znajdziecie marki yerba mate, których nie znacie z naszych sklepów miejscowych, dlatego że te firmy są młode, małe i nie mają tak wielkich macek, żeby sięgnąć aż do Europy. Na przykład w regionie Kazapa, skąd pochodzi firma, która została założona w dwa tysiące drugim roku, a właściwie od dwa tysiące szesnastego roku produkuje tę markę, markę Ruvicha, oraz produkuje markę Puntero jako siostrę, która no, różni się blendem, różni się wykończeniem, ma trochę większe patyczki, jest taka bardziej tradycyjna. To jest marka, która dopiero niedawno u nas się pojawiła. Ja jestem bardzo pod wrażeniem, jak się rozwinęli, ponieważ mówimy o czterech latach właściwie. Od tego czasu wylądowali już na naszej tutaj polskiej szynie i w naszym polskim Matero, więc ogólnie jest to, uważam, coś, co sprawia, że warto zwrócić uwagę na takie małe, prężnie rozwijające się marki, młodziutkie, i zastanowić, czy one mogą konkurować z wielkimi rekinami, z wielkimi wielorybami tej branży i czy mogą spodobać się. Ja uważam, że tak, ponieważ bardzo mi się podobają, bardzo mi smakują i uważam, że mm, przez to, że nie muszą trzymać wyrobionej od wielu dziesiątek, czasem nawet setek, jak niektóre firmy sobie chwalą się, wyrobionych smaków i blendów, mogą sobie pozwolić na zaprojektowanie całkiem nowego, fajnego, oryginalnego smaku, który może trafić w nasze gusta. Jest to typowa yerba paragwajska, czyli no, polecamy tym, którzy lubią yerba mate z Paragwaju. Dymne, pylaste i wyraziste. Zwłaszcza Puntero, która w takim tutaj worku jest już sam, sam jej wygląd sugeruje, że jest to coś do takiego codziennego picia, wręcz tak do pracy, coś, co no nie jest może do degustacji, do jakichś, prawda, wyrafinowanych chwil, tylko jest to taka techniczna yerba mate. Myślę, że tak bym ją określił. Smakuje naprawdę jak Paragwaj. Jest szorstka, jest pylasta, dymna, mocna, wyrazista. Wszystko, co lubimy w Paragwaju, jest tutaj. I jest ona ciekawsza niż takie może Duże, znane paragwajskie marki, ponieważ ja zauważam tam taką nutę nisko palonej kawy. Jeżeli wiecie, o czym mówię, jest taka kwasowość owocowa w połączeniu z ziarnem kawy i całość jest tutaj zderzona właśnie z typową paragwajską nutą yerba mate. Ja jestem zachwycony tą, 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 tą yerbą i jej stosunkiem ceny do jakości, bo no, jest to całkiem przystępna yerba mate. Jeśli chodzi zaś o Ruvichę, to jest taki, powiedzmy, flagowy produkt całej tej firmy. Jest to już coś, co wyprodukowano w kilku wersjach, w kilku odmianach. Stworzono takie portfolio, zadbano o fajne pudełeczko estetyczne i w ogóle. Yerba mate typowo paragwajska, zwłaszcza ta, którą piję, czyli wersja nativa, taka normalna, powiedzmy, bez udziwnień, normalna paragwajska yerba mate. Jej koleżanka Silvestre to również jest yerba mate bez dodatków, ponieważ jest to czysty produkt, ale pochodzący z takich półdzikich zbiorów. Pamiętacie temat, tam plantacje, gdzieś lasy, jest to taka yerba mate bardziej leśna w smaku, troszeczkę mniej dymna, bardziej taka roślinna, można by powiedzieć. No i są jeszcze wersje smakowe, mieszanki, jak to w Paragwaju z ziołami, coś na relaks, coś orzeźwiającego, z nasionami chia, żeby też było tak nowocześnie. No i pozostaje yerba mate rustica, czyli trochę podobna do tej Puntero, ale no nie do końca. Jest to coś, co smakuje, jakby to no Indianie w ognisku usmażyli, jakby pierwsi yerbateros gdzieś tam y, zbierając w lesie te liście, prażyli to na ogniu, budowali barbacoa w środku lasu, w obozie, wiecie, takie prawdziwa tradycja, prawdziwe gdzieś tam źródła paragwajskiej yerba mate, czyli... Czyli jeżeli lubicie typowe Paragwajki, powinniście skosztować, bo może Wam to naprawdę zasmakować. Ja osobiście bardzo jestem zachwycony tą młodą i obiecującą firmą. Mam nadzieję, że portfolio się będzie rozszerzać. Ciekaw jestem, czy Wy znacie Ruvichę i Puntero, czy jesteście fanami i czy w ogóle uważacie, że takie młode firmy mogą konkurować z wielorybami i mogą gdzieś tam do Waszego Matero pretendować. Dajcie nam znać, piszcie, czy smakuje Wam ta yerba mate i do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.